Żółte plamy z deski sedesowej znikną w kilka minut. Toaleta będzie znów biała, bez użycia szkodliwych detergentów. Masz takie plamy na spodzie deski? Wiele osób ma problem z ich usunięciem. Powstają na skutek osadzania się drobinek moczu i wody podczas spłukiwania. Mocz barwi deskę i kamień, który tworzy się na niej od wody. Z początku może być niewidoczny, a potem przybiera lekko żółty kolor. Jeżeli myjesz toaletę i deskę silnymi detergentami, jej powierzchnia może być zniszczona i szybciej przyjmować różne zabrudzenia. Ale jest na to pewna sztuczka. Wystarczy zrobić domową pastę, plamy i przebarwienia znikną. Toaleta znów będzie biała. Ten sposób mnie ratuje w takich sytuacjach. Nie muszę jeszcze wymieniać deski na nową. Weź sodę oczyszczoną i wsyp ją do naczynia. Soda skutecznie usuwa różne plamy i przebarwienia. Dolej do niej trochę wody utlenionej, tylko tyle, żeby powstała papka. Wymieszaj ją. Użyj do tego najlepiej starej szczoteczki do zębów. Jest idealna do nakładania tej substancji na plamy. Pasta z sody i wody utlenionej musi być na tyle gęsta, żeby trzymała się na plamach. Zostaw tak toaletę na około 10 minut. W tym czasie soda i woda utleniona będą rozpuszczały plamy. Potem tylko usuń wszystko, przetrzyj papierem i gotowe.